Kto to słyszy, kto to słyszy, kto to nie słyszy, nie interesuje mnie, to ja robię swoje. Na tym profilu są różne informacje. Będę publikował książkę, czy istnieje Stwórca, który się o ciebie troszczy. Taka starsza książka, jak powstało życie, przez ewolucję czy przez stwarzanie. Ja sam tej książki do końca nie rozumiem, bo to jest książka dla bardzo wykształconych ludzi, ale ją no tak dwukrotnie starałem się zrozumieć, przeczytać. Bardzo wykształconych ludzi, profesorów kładzie na kolana. Udowadnia, że po prostu to wszystko zostało po prostu celowo po prostu stworzone. Bóg jest to na 100%. Ja publikuję różne informacje. Wszystko, co piszę w Biblii, jest prawdą. Organizacja JW.org, Świadkowie Boga, to jest religia prawdziwa. Ja się też będę starał przekonywać ludzi, bo takie mam po prostu zadanie. Ale też znalazłem w Biblii wiele różnych informacji i powiem jedną taką informację. W Biblii jest też naród izraelski, widział różne cuda, wiedzieli 100%, takie inne przeróżne rzeczy się tam działy. Bóg się ujawnił, po prostu dał się poznać, tak jak jest w Biblii, w Egipcie. I Mojżesz powiedział do narodu izraelskiego, że on bardzo dobrze wie, tak, że ja dobrze wiem, że wy i tak nie będziecie słuchać. Mimo że wiedzą i tak nie będą słuchać. I to tyle. Ale kto posłucha, kto mądry, no to jest co innego. A kto nie, to każdy zrobi, jak uważa.